Kiedy żyłem na ziemi, namawiałem ludzi, aby wybaczali i powstrzymywali się od osądzania, krytykowania i potępiania. Kościół błędnie zinterpretował to w ten sposób, że należy podobać się Bogu, kochając innych i powstrzymując się od negatywnych emocji. Zupełnie nie to miałem na myśli. Nie ma żadnego Boga, którego powinno zadowolić twoje zachowanie. Jesteście panami swojego losu, ponieważ zawsze zbieracie to, co siejecie. Celem wszystkich powyższych stron było podanie szczegółowych informacji na temat tego, jak unikać zasiewania chwastów na swojej grządce warzywnej, jak pozostać zdrowym, szczęśliwym i zamożnym. Przyjdzie taki czas w twoim rozwoju duchowym, kiedy przebudzisz się i dostrzeżesz ogromny dar, jaki masz w głowie, dar twórczego, inteligentnego myślenia, a także uświadomisz sobie ogromną odpowiedzialność, jaką ponosisz za sposób, w jaki go wykorzystujesz. Na waszym świecie są wspaniali ludzie, którzy wykorzystali swoje umysły w taki sposób, aby uzyskać wgląd i rozwój dzięki codziennym wyzwaniom w swoim życiu, krok po kroku sądując, analizując, przechodząc do nowych punktów widzenia, wyższego zrozumienia, kształtują dla siebie nowe ideały. Przyjmują te ideały jako wytyczne dla swojego przyszłego zachowania. W ten sposób są w stanie oczyścić swoje myślenie, słowa, czyny, aby na nowo zdefiniować swój sposób postępowania w świecie i zajmowania się relacjami. Są to ludzie, którzy sami siebie stworzyli, ale rzadko zdarza się, że nie czerpią siły, wglądu, inspiracji i stabilności emocjonalnej z wyższego źródła, boskiej świadomości lub swojego postrzegania tego, co mogą nazwać Bogiem. Będąc na ziemi, opowiadałem ludziom historię, przypowieść o 10 talentach. Powiedziałem, że Pan, posiadający wielkie bogactwa, wyjeżdża na jakiś czas za granicę i zostawił każdemu ze swoich 3 sług pewną sumę pieniędzy. Jednemu dał 10 talentów, drugiemu 5, a ostatniemu 1 talent. Po powrocie pytał każdego sługę, jaki użytek zrobili z pieniędzy. Jeden powiedział, że podwoił inwestycje mistrza, drugi, że znów zyskał połowę, a ostatni powiedział, że na tym siedział, bojąc się stracić to, co otrzymał. Pan pochwalił dwóch pierwszych służących za ich skuteczność i pomysłowość, ale był zły na sługę, który w ogóle nie próbował nic zrobić z jednego talentu, który pozostawił pod jego opieką.
Każdy z was na świecie ma swój własny zasób talentu, z którym może pracować. Jeśli z własnej inicjatywy trudno ci znaleźć najlepszy sposób na wykorzystanie swojego osobistego talentu i zasobów, skorzystaj z boskiej świadomości poprzez medytację, a pomysły z pewnością przyjdą i zostaną zrealizowane stopniowo, dokładnie dopasowane do twojej osobowości. Jednocześnie zastanów się, jak przez całe życie wykorzystywałeś swoje talenty. Czy byłeś całkowicie pochłonięty tworzeniem szczęścia i przyjemności dla siebie, czy też poświęciłeś czas na podnoszenie na duchu lub poprawę życia innych. To straszna rzecz otrzymać talenty przekraczające przeciętność i zakończyć życie, marnując je na pobłażanie sobie. Jakiekolwiek lekcje, których nie nauczyłeś się, jakikolwiek rozwój, którego uniknąłeś, jakikolwiek rozwój duchowy, którego celowo unikałeś, to góry, które sam sobie stworzyłeś, na które możesz się wspiąć w następnych życiach. Będą utrudniać ci drogę i trzeba będzie się z nimi uporać, duchowo, lub powtórzyć je w dalszym życiu. Nie trzeba robić wielkiej kariery w świecie, osiągać awansu, bogactwa czy sławy. Jako rodzic możesz wykorzystywać swoje talenty, szukając najlepszych sposobów na osiągnięcie sukcesu w swojej pracy polegającej na promowaniu dobra swoich dzieci. Czy istnieje wyższe powołanie niż bycie dobrym, kochającym rodzicem? Zwłaszcza jeśli weźmiesz za wzór do naśladowania boską świadomość Ojca Matki, która jest całkowicie nakierowana na wzrost, odżywianie umysłu i ciała, uzdrawianie umysłu i ciała, regenerację umysłu i ciała, ochronę w każdej formie i zaspokojenie każdej potrzeby umysłu, emocji, ciała w systemie prawa i porządku oraz bezwarunkowej miłości. Jako rodzic, czy dorównałeś świadomości swojego boskiego źródła bytu? Niektórzy z ludzi, którzy najlepiej wykorzystali swoje talenty, byli służącymi, ci, którzy z oddaniem i miłością opiekowali się dziećmi innych ludzi, sprzątali dom ze skrupulatną dbałością o szczegóły, tworząc z miłością spokojne i troskliwe środowisko dla pracodawcy i łagodność. To są wielkie dusze, które stworzyły dla siebie ścieżki prowadzące bezpośrednio do Królestwa Niebieskiego.
Alternatywnie są ludzie, którzy wykorzystali swoje talenty w celu zniszczenia innych, aby zaspokoić swoją próżność i zimną pustkę we własnych sercach. Ostatecznie użycie przez nich umysłów doprowadziło do ich własnej zagłady. Pomyśl o ludziach w historii i współczesności, którzy prali mózgi innym, zachęcając ich do buntu, stali się dyktatorami. Następnie pomyśl o prawdopodobnym końcu takich dyktatorów. Tacy ludzie nadużywają przywilejów, jakie daje potęga umysłu i w końcu płacą za to cenę, ale nie wcześniej niż zrujnują tysiące istnień ludzkich, bez żadnego dobrego powodu, bo nigdy nie może być dobrego powodu, by zmieniać kraje w ogarnięte wojną pustkowia i rujnować prosperującą gospodarkę. Pomyśl o rodzinach, w których szerzy się przemoc emocjonalna i psychiczna. Jest to odrażające użycie siły umysłowej. Odbija się to na sprawcy na wiele, wiele sposobów. Zły stan zdrowia, choroby, uzależnienia, depresja i utrata poczucia własnej wartości. Jednakże nie używajcie swoich mózgów, intelektu, wglądu, wiedzy i wykształcenia jako platformy do krytykowania, osądzania lub potępiania innych, którzy nie dorównują waszym własnym standardom wydajności i dobroci w jakiejkolwiek dziedzinie waszego życia. Jednocześnie, ponieważ krytykowanie, osądzanie i potępianie jest tak naturalne dla ludzkiego ego jak oddychanie, nie próbuj zaprzeczać swojemu postrzeganiu tego, co można ulepszyć. Takie postępowanie oznacza zaprzeczanie realności procesu ewolucyjnego. Celem istnienia jest doświadczenie i ulepszenie swoich doświadczeń, dlatego nie osądzaj, nie potępiaj, ani nie odrzucaj braków, które obserwujesz u innych, ale natychmiast przenieś swoje spostrzeżenia do boskiej świadomości i nieustannie proś o boskie rozwiązanie problemu. Trzymaj się mocno świadomości, że gdziekolwiek i kiedykolwiek boska świadomość zostanie wciągnięta w problem, końcowym rezultatem jest zawsze wzrost i rozwój wszystkich zainteresowanych. Staraj się zawsze pamiętać, że jesteś na ziemi, aby sprowadzić boską świadomość do swojego codziennego życia, relacji i okoliczności. Jesteście tam, aby używać swoich umysłów do tego specjalnego celu. Kiedy powiedziałem, że przyszedłem, aby pomóc Ci znaleźć życie bardziej obfite, miałem na myśli, że przyszedłem, aby pomóc Ci przepracować Twoją magnetyczno-emocjonalną niewolę oraz znaleźć i nawiązać prawdziwy kontakt z boskim życiem, źródłem Twojej istoty.
Z tego kontaktu wynika zwiększone życie, które dalece wykracza poza życie fizyczne, które czerpiesz z samego jedzenia. Z tego kontaktu przychodzi duchowe kierownictwo, ochrona i natchniona przez Boga ścieżka. Można to nazwać drogą świadomości Chrystusowej. Kiedy dostrzegłeś jakąś głębszą prawdę, wcześniej ukrytą przed twoją świadomością, musisz zaakceptować i radować się, że boska świadomość przeniknęła twoją ludzką świadomość i przemówiła w twoim umyśle. Szczerze dziękuj, ceń ten dar i szanuj go. Nigdy nie traktuj tego jako coś oczywistego. W przeciwnym razie zablokujesz dalszy dostęp kochającej inteligencji. Będziesz się zastanawiać, dlaczego znowu czujesz się taki samotny. Ludzie mówią o przemianie przez ducha wewnętrznego. Terminologia ducha wewnętrznego nie jest błędem. Dołożyłem wszelkich starań, aby pozbyć się z waszych umysłów starej terminologii, która może mieć dla was niedokładne znaczenie. Jednocześnie chcę, abyście zrozumieli, że kiedy już zrozumiecie, co mam na myśli, ponieważ w przeszłości zostałem tak błędnie zinterpretowany, że nie chcę, aby to się powtórzyło. Nie wolno wam być ograniczonym przez samą terminologię. Dopóki wiesz, czym naprawdę jest wewnętrzny duch, świadomość życia boskiego, działająca w nieskończonej uniwersalnej świadomości i nie mająca nic wspólnego z duchami zmarłych, możesz używać terminologii, która ma dla ciebie największe znaczenie, pod warunkiem, że jest to znaczenie nadane ci w tych listach. Wracając do mojego pierwotnego stwierdzenia na początku tej nowej sekcji. Często mówi się, że człowieka można przemienić mocą ducha. Taka transformacja nie jest możliwa. W waszym ludzkim ja nie ma nic prawdziwego, co można by przekształcić. Twoja dusza została zaczerpnięta ze świadomości boskiego życia i dlatego jest doskonała.